Ale mężczyzna w tym winien.
Żyjące dziecko, proszę panią.
Jeżeli kobieta idzie robić aborcję, nie Hitler.
Żyjące dziecko, które jest zabijane, mordowane, niewinny człowiek, który jest mordowany.
Ale nie Hitler, a mężczyzna winien.
Nie, Hitler jako
Hitler to przyciąga oko.
To jest bez gustu po prostu.
To bez gustu, naprawdę bez
Używacie
pierwszy wprowadził w
gustu.
symboli, które...
Polsce.
Nie mama.
Tak samo jak ja bym teraz stanął tutaj z plakatem i bym parę zdjęć księży z Irlandii postawił, prawda, i tak dalej, i tak dalej.
Swoje ambicje i swoje ambicje.
I byśmy byli tete-a-tete, wy o tym, a ja o tym, no.
To nie jest poważna reklama, naprawdę.
Ale to nie jest
Po to,
Ale nie jest poważna
reklama.
ale nie, ale po to, ja mam to w
reklama.
Ale to nie jest reklama, proszę pani.
głowie, a wy robicie, afiszujecie.
To nie ma czegoś zareklamować, tylko uświadomić,
A co? Problem?
Dlatego, że
tak.
To śmieszne, po pierwsze to jest śmieszne.
Problem? Ale pan nie pójdzie do tej rodziny, gdzie
proszę pana, dlatego, że mamy
Wie pan co,
kobieta codziennie
wolność,
stoi pan z opaską biało-czerwoną, wygląda to jakby i
naraża się na to. A stoi tutaj
proszę pana, możemy wyrażać to,
tak dalej, i tak dalej, no to jest żałosne.
Ja robię to, co w
co chcemy.
Nie, no możecie oczywiście.
mojej mocy.
A właśnie
Demokracja
Na tym polega demokracja, się
pan nic nie może.
nie w tej formie.
śmiać, ostudzić swoje emocje.
Pan nie da rady chodzić za każdą kobietą.
Że pierwszym ustawodawcą w Polsce, który aborcję legalizował, był ustawodawca hitlerowski. 9 marca przypada kolejna rocznica właśnie tej legalizacji, a jednocześnie zbiega się to z datą 8 marca, w którym środowiska feministyczne organizują swoją tradycyjną manifę. Celem jest uświadomienie ludziom, że aborcja w Polsce jest nieodłącznie związana z systemami wartości totalitarnymi. Z hitleryzmem, z nazizmem, z narodowym socjalizmem czy ze stalinizmem. I to jest sens, to jest clue tej akcji.